Cześć Jarecki. No słuchaj, no więc tak. Wszystkie trzy stoły wcześniej zalewałem, gruntowałem. To, co sobie wypiło, to sobie wypiło żywica, czy tam drewno. Dzisiaj skupiłem się tylko na tych elementach, które będą prześwitywały, czyli ten stół mały. Tego w ogóle nie dotykałem, czyli on jest zagruntowany i zaraz go machnę lakierem. No i ten tak samo. Boków jakoś tam zrobiła się taka skórka pomarańczy, bo jak żywica, wiesz, gdzieniegdzie ma pory, no to tu wejdzie, tam nie wejdzie. Ale tak samo olać to, bo mnie to nie interesuje. Byle tam krawędzi jakichś ostrych nie było. Więc na to jakoś zwróciłem uwagę. No i te miejsce, w które będzie prześwitywało na wylot. Dojechałem oscylacją do papieru, samą żywicę do papieru 600. Gdzieniegdzie są takie kropki, ale to jest lekkie wgłębienie, które nie ma sensu już jechać, bo jak lakier położysz, to to się wyrówna, więc tego od spodu nie będzie widać. Spód wcześniej, przed tym jak zacząłem się brać za górę, doprowadziłem do 220 dół drewno, a żywicę też do 400 czy tam do 600. Wziąłem sobie przeźroczystą folię. Jak zwrócisz uwagę, to na wszędzie, na wszystkich stołach, na krawędzi sobie przykleiłem. Bo jak żywica sobie ścieka, no to wiesz, potrafi zrobić taki bąbel jakiś powietrza. Znaczy zaciek, no nie bąbel powietrza. Więc jak sobie wcieknie folię, to najwyżej zrobi mi tutaj. Jak przerzucę potem stół, to mi będzie łatwo, wiesz, do wycięcia na folii nożykiem, nie? Technicznym. Także, żeby już, można powiedzieć, tej docelowej strony nie szlifować, bo już mam dosyć, no to wiesz, sobie obkleiłem tak stoły. No i wiesz, i na przykład tutaj widać, nie? No tu się trochę żywicy zebrało, bo tu sobie wyrabiałem ten, ale to będzie bardzo łatwo, bo to jest cienka warstwa, bardzo łatwo będzie to wyciąć nożykiem, wiesz, jak już będę brał się za górę. Jak górę będę robił, to czy mi tam trochę podcieknie, no to już pal 6, zawsze mogę, wiesz, przekręcić do góry nogami i wiesz, i wziąć się tam, wiesz, jak będę nogi montował, to nawet ściąć mogę jakiś zaciek, tak? Więc żeby było dobrze, o, tutaj też jest folia. No i czuć taki centymetrowy kawaląsio, który ściekł sobie po prostu po tym elemencie, który jest taki przeźroczysty, jego będzie widać, no to sobie ściek został na folii, ale to wiesz, to mówię, to przy robieniu góry.
No, to ja zapauzuję teraz, zrobię sobie lakier i powiem Ci, jak to wygląda, jak się lakieruje. Przed lakierowaniem oczywiście pędzelek mam, zamiotłem sobie cały stolik, odkurzyłem wszystkie boczki, całą korę, którą będę lakierował, bo tam się też zbiera tego kurzu, więc warto sobie, wiesz, jakiś tam pył wypierniczyć. Odkurzacz. Kurwa, najlepszy by był jakiś agregacik, wiesz, z dmuchawą, nie? No ale tego nie mam. Może kiedyś. Więc wszystko zamieść, odkurzyć, odtłuścić i tego. I można się brać za lakier. Dobra, Jarecki. Ja zapauzowałem na sekundę film. Odtłuściłem wszystkie stoły. Wszystkie są wysuszone, odtłuszczone. Gotowe do lakierowania. Zrobiłem sobie seteczkę lakieru, tego trzyskładnikowego. No i tak, mam dwa pędzelki, pędzle angielskie, najlepsze do lakierowania. One tam mają chyba lazura, lakier, coś takiego. Jakbyś kupował, no to jakieś tam pędzle, wiesz, warto sobie dwa kupić lepsze na koniec. Mały sobie użyję na wszystkie powierzchnie płaskie, na trzy stoły do lakierowania. Wrzucę go, może go odzyskam, bo to zależy też, wiesz, od pędzla. Może się go uda odzyskać i będzie jeszcze na jutro na górę. A do malowania krawędzi sobie użyję te takie pędzle, wiesz, za 2 złote, najtańsze. Dlaczego? Bo jak malujesz korę, to ten pędzel zadziera się o tą korę. No i ten pędzel potem się już nie nadaje do robienia, wiesz, jakiś tam, do pozostawienia ładnej, wiesz, struktury. No i zasada jest taka, że jak lakierujesz, to lakierujesz dwa razy jeden stół. Mianowicie pędzluję, znaczy nabieram farbę, maluję góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół do końca, jedną warstwę. Potem biorę drugą stronę i lecę od góry do dołu drugą warstwę. Wtedy nie pozostają takie, wiesz, baty pędzla. Lakier się wtedy równomiernie rozprowadza. No i takie lakierowanie, wiesz, przy stołach jest takie optymalne. Jak zrobisz tak raz, potem przetrzesz delikatnie papierkiem, potem drugi raz zrobisz tak samo, no to wtedy wychodzi ci, wiesz, naprawdę fajna skorupa, i którą można potem polerować.
Jak ktoś ma znajomości, no to wiesz, możesz sobie to oddać do lakierni. Ten mój koleżka Michał w Lublinie, no to ma, wiesz, lakiernię, że on skończy stoły, oddaje kurwa w pakiecie, przyczepiają mu kurwa na jakąś taką płytkę od spodu, przykręca, wiesz, żeby mogli go obracać z każdej strony i wiesz, i malują kurwa jak części samochodowe, także no coś da coś, tak? Jakbym miał aerograf czy ten taki pistolet do lakierowania, no kurwa tutaj nie polakierujesz, no bo tutaj tyle kurwa kurzu, tyle pyłu, że wiesz, że zaraz by się coś przypierdoliło, więc palę papieroska, czekam, aż ten kurz jakiś opadnie, co prawda nie pyliłem tutaj dzisiaj. Chwilkę tam tylko 300, tą 400, ale to sobie założyłem odkurzacz na tą swoją oscylację, odkurzacz. Odtłuszczone, wyczyszczone, także puszczam pierwszy lakier i spierdalam, bo ten lakier też jest taki, że kurwa bez maski to nie idzie, wiesz, lakierować, także jest taki, że raz robiłem jakiś stół i wytrzymałem 5 minut i spierdoliłem kurwa z tej piwnicy, bo mi się niedobrze zrobiło, także no i zasada taka, że jak lakierujesz, to nie pijesz, bo może naprawdę coś ci kurwa, wiesz, w głowie się poprzestawiać. Tak mi kiedyś Michał powiedział i to chyba jest prawda, bo kiedyś lakierowaliśmy tutaj z Michałem i kurwa łeb miałem taki spuchnięty, że migrenę potem miałem wieczorem. No dobra, udało mi się postawić kurwa cię na szafce. Także zobaczysz, jak to wygląda. Najpierw lakieruję górę. Jak zostanie lakieru, to się zajmę boczkami. Jak nie zostanie, to zrobię boczki, jak będę robił tą docelową, wiesz, docelową tą warstwę, która będzie, wiesz, no, ten, górna, nie? Wiesz, o co chodzi. No i dobra. I lecimy.
Raz przy razie. Nie żałujesz, kurwa, lakieru. Najwyżej się go, kurwa, zeszlifuje potem. Trzymam z dala kubek, bo naprawdę jebie nawet przez maskę. No i dobra, i teraz, tak jak mówiłem, przeciwną stronę. Czyli od lewa do prawa. No i już widzę, że mi nie starczy chyba na boczki, ale trudno. Boczki się zrobi, jak będę robił drugą stronę. Dobra, teraz się przestawiam na drugi stół. I tak samo.
Dla mnie najważniejsze, wiesz, żeby te stoły, które są prześwitujące, żeby ta żywica była dobrze polakierowana, bo potem, wiesz, będę ją polerował, nie? Więc zależy mi w sumie z tym lakierem tylko na tych stołach dwóch. Góra, dół zrobiona. <coughs> Śmierdzi. Uff. No to lecimy w drugą stronę. Dobra. No i na ten może na raz starczy. Ten jakoś nie wymaga tutaj od spodu zabezpieczenia. No bo wiesz, nikt tutaj kurwa nie prześwituje na drugą stronę. No i w sam raz starczyło. Jeszcze tu gdzie się uda machnąć. Tu machnę.
No i tak, panie. Tak to wygląda. Długo nie siedzę. Wrzucam pędzel do acetonu. Może się jeszcze nada na jutro. A jak nie, no to wiesz. Kurwa, jak się uda, to się uda. Już widać przeźroczystość. Zobacz. Już tam ręka prześwituje. <coughs> Więc jest fajnie. Pełny efekt będzie, jak z dwóch stron będzie polakierowane. No bo od spodu jest matowe. <clears throat> No, także <clears throat> myślę, że jest spoko. <clears throat> Ja się pakuję i spierdalam.